Przyspieszony pociąg Kolei Śląskich S6 do stacji Katowice przez stację Pszczyna Tychy stoi na torze pierwszym przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu 16:56. Przyspieszony pociąg Kolei Śląskich S6 do stacji Katowice przez stację Pszczyna Tychy stoi na torze pierwszym przy peronie pierwszym. Planowy odjazd 16:56. Pociąg Kolei Śląskich S6 do stacji Katowice przez stację Pszczyna Tychy odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym. Przyspieszony pociąg Kolei Śląskich S6 do stacji Katowice przez stację Pszczyna Tychy odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.